From Our Lady of Angels Troop twenty thirty-six will then lead us in the Pledge of Allegiance. Please rise.
Dzień dobry. Jakiś czas temu nagraliśmy dla was wspaniały filmik, jak Amerykanie świętują y, trzeciego maja. I oczywiście w żaden sposób go nie świętowali, bo nie mają nic z tym wspólnego. Ale dzisiaj jesteśmy w Nowym Jorku i to jest y, Memorial Day, czyli dzień, w którym upamiętniają poległych y, w różnych konfliktach. I to już świętują jak najbardziej.
Widzimy za nami paradę Memorial Day, która odbywa się na Brooklynie.
Jak się póki co podoba parada?
Nie spodziewałam się, że będzie taka różnorodna.
Tak. Ja też. Myślałam, że będzie bardziej takie po prostu iście weteranów, a jest bardzo dużo, mam wrażenie, takiej bardziej imprezy.
Tak. Jest dużo pojazdów, dużo orkiestry, dużo młodych ludzi też przechodzących paradą.
E, idziemy teraz do e, Little Cupcake coś tam i na szczęście ta decyzja ma pełne błogosławieństwo.
Ladies and gentlemen, at this time I'd like to ask you all to please join in the Pledge of Allegiance.
I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all.
Dobrze, to to drugie to było Pledge Allegiance to the Flag. I to jest taka jakby po prostu przysięga do flagi. I to wygląda w ten sposób, że na przykład w high school codziennie rano od siódmej czterdzieści dwa wszyscy już muszą być w klasach, bo o siódmej czterdzieści pięć się zaczynają lekcje, ale o tej siódmej czterdzieści dwa wszyscy wstają i przez głośniki właśnie jest przemowa, to Pledge Allegiance i wszyscy stoją w ławkach z ręką na sercu i mówią. A na przykład jeżeli biegniesz do klasy i się spóźniasz, to tak czy siak w momencie, kiedy jest siódma czterdzieści dwa, wszyscy muszą się zatrzymać, nieważne gdzie się jest, stać, przemówić i dopiero jak skończysz, możesz biec dalej. Taki fun fact. Tak więc to jest bardzo poważnie tutaj traktowane.
Oddaliliśmy się już od całego miejsca parady, ale ewidentnie leci jakaś salwa honorowa jeszcze. Co jeszcze o paradzie powiecie fajnego?
Um.
Podobali mi się dudziarze.
O tak, i bardzo ich było słychać, bardzo się niosło.
A, i bardzo mi się podobało, jak szliśmy wzdłuż obok sekcji, gdzie szło N Y P D i słychać było dosłownie, jak ludzie z tłumów krzyczą thank you for your service i oni byli tacy, a proszę, proszę, to było bardzo fajne. Ojej, patrz!
Tak, a też sobie jeszcze próbowaliśmy wcześniej googlać jakby czym jest ten Memorial Day, co się robi, czego się nie robi, co wypada, czego nie wypada. Bo jest tam kilka różnic pomiędzy tym memorialem a Veterans Dayem. No ale w sumie to i tak nie jest jakby nasze święto, więc w sumie nie robiliśmy dla bezpieczeństwa po prostu nic. Grupy weteranów zgarniały chyba najwięcej oklasków od publiczności. Też sporo grup w aktywnej, w aktywnej służbie obecnie, no ale też widzieliśmy po prostu młodych ludzi, często ciemnoskórych, którzy mieli tam dosyć dobrą zabawę, co też wyglądało troszeczkę kontrastowo. Mm, a i tak jakby jesteśmy w Nowym Jorku, taka największa parada jest dzisiaj w Waszyngtonie. Gdzie jesteśmy i dokąd idziemy?
E, Przejechaliśmy nieco na północ, jesteśmy nadal na Brooklynie. Natomiast idziemy w stronę Manhattanu, żeby zobaczyć piękne wieżowce z daleka i następnie przejść się mostem brooklyńskim w drugą stronę rzeki.
A tam są jakieś radiowozy policyjne i tam mogliby kręcić serial Brooklyn Nine-Nine.
Ale nie kręcą, bo kręcą go w Los Angeles.
Co tam, mordki?
Bardzo ładnie, ale jedzenia nie będzie.
Wszyscy mieli ten sam pomysł co my.
Całe Dumbo się tu zgromadziło.
A co to jest Dumbo?
Yy, dzielnica, w której jesteśmy. Bardzo piękna, nad rzeką, z widokiem na Manhattan.
Jest jakieś rozwinięcie. Ale to jest most brooklyński, a to jest most Manhattan.
Czy łatwo jest wejść, dostać się na most brukliński?
No troszkę naokoło trzeba połazić.
Jesteśmy tak w głąb lądu, jeszcze tyle będziemy iść nie mostem.
Tak, no dymaliśmy z piętnaście minut, żeby w ogóle dostać się na tę ścieżynkę, która jest jedyną ścieżką, która prowadzi na most. W ogóle cały ten most to takie trochę małe miasteczko, bo jest na nim właśnie specjalne stanowisko do robienia sobie zdjęć trzysta sześćdziesiąt. Można kupić wodę, zimną wodę, ananaska, mango, czapkę też, bo no tutaj trochę daje słońce, więc wszystko ma sens. Także dzisiejszy spacer kończymy jeszcze w dzielnicy finansowej, bo Jula pokazała nam, gdzie będzie tutaj pracować. No i co jeszcze o Memorial Dayu?
Mm, spodziewaliśmy się, że będzie dużo mniej ludzi, bo jak wczoraj szukałam atrakcji na Memorial Day w Nowym Jorku, to pierwszą poradą było opuścić miasto. Natomiast no pusto nie jest.
Jak najbardziej nie. Dajemy okejkę Memorial Dayowi?
Tak, tak, bardzo ciekawie można spędzić dzień.
Tak, bo to ciekawe na pewno doświadczenie. No pod kątem całego też tego, jak Amerykanie pokazują swój patriotyzm, jak to okazują na zewnątrz. Tak, to, to jest na pewno fajna sprawa. To tyle. Dzięki.
Oj, to nie będzie dobre ujęcie. O.